No cześć, witajcie. Następna część filmu o budowie mojej mikroinstalacji. Przyszła do mnie przesyłka właśnie z tym mikroinwerterem, którego zamówiłem u jednego ze sprzedawców. No dosyć szybko przyszła. No nie rozpakowywałem jej, parę dni leżała sobie spokojnie. Sam jestem ciekawy, co jest w środku. No waga jest taka, muszę powiedzieć, że no konkretna. To waży trochę. Jestem trochę tym zaskoczony. I co tu mamy? A więc mamy kabel do podłączenia tego mikroinwertera do sieci. O, z taką wtyczką na mikroinwerter. O. No i standardowa wtyczka do gniazdka. Kabel gruby, bardzo gruby. No taki, że budzi pewność, że to jest porządny kabel. No niby, że jego jest tu chyba około 5 metrów. No nie wiem. Zobaczymy. Jakieś są tu symbole na nim. No 1,5 kwadrat 3 razy. No 1,5 kwadrat 3 razy. Ale izolacja i te takie solidne są. No muszę powiedzieć, że zarobienia. No fajnie to wygląda. Te kable są, ten kabel znaczy się jest fajny, nie? No kopiemy dalej. O, jest pudełko. Robimy dalej unboxing. Unboxing, czy jak tam to mówią? A to jest po prostu otwarcie pudełka. O, dobra, jedno mamy już z głowy. Teraz ta paczka. No, ciężkie. Ja nigdy nie miałem do czynienia z mikroinwerterami. Nie wiem nawet, jak wyglądają w naturze, tylko na zdjęciach. No jest jakiś tu papier, nie papier. Tak, nie interesuje mnie to na razie. I w środku jest żelastwo. O kurde, ta cegła waży trochę. No naprawdę robi to wrażenie pod względem wagi. Jest ciężkie. Myślałem, że to jest lżejsze. Macie tutaj, nie wiem czy będzie widać, parametry tego urządzenia, to sobie zatrzymajcie i poglądajcie. Tak to wygląda. Z jednej strony tu jest widać, że to jest antena do łączności. To jest HMS 800, czyli nie trzeba mieć tego DTR-a, czy tam nie wiem jak tam się tego do łączności, tylko on się bezpośrednio łączy z aplikacją. Także jak kupujecie, to zwróćcie uwagę, bo są mikroinwertery, które wymagają do kupienia dodatkowego urządzenia do łączności, a ten typ HMS, jak jest HMS, nie wymaga dodatkowego urządzenia, nie? No ja tu wszystko pokazuję tak jak jest tam. No, żadnych tutaj tajemnic nie robię z tego, nie. A teraz tak. Kable do przyłączenia z jednej strony i do przyłączenia z drugiej strony paneli. To jest na dwa panele. Panel numer 1, tu jest oznaczenie, tu jest 2 oznaczenie. No i wtyk właśnie do tego przewodu, który wpinamy do gniazdka. No tu jak go wepniemy, nie chcę go wpinać, bo później to po prostu te zatrzaski jak złapią, to trzeba mieć klucz do ściągnięcia. Ja na razie tego nie wpinam, bo jak zatrzaśnie się, to będzie, jak to się mówi, kicha. No. No też jest bardzo widać ten przewód gruby, fajny. Te też są takie widać masywne przewody i te złączki no, ładnie wyglądają. No tak to wygląda. HMS 800 W2T. Aluminiowa obudowa. Tu jest jakieś oczko. Podejrzewam, że tutaj może być jakaś dioda zamieszczona i ona się chyba zaświeci przy może synchronizacji, czy przy pracy, no jeszcze nie wiem. No jest tu takie ucho też, które montujemy właśnie na panelu pod spodem. Także montujemy to przy panelu i sobie tam siedzi, nie? No. No tak wygląda same urządzenie. Jest konkretne, no muszę powiedzieć, że jest konkretne. No, także mam nadzieję, że będzie się dobrze sprawowało. No kupiłem sobie co jeszcze, no przecież zaczynam od zera, nie? No to jakiś tam zestaw do, no szczypce do obcinania, zaciskarka do przewodów, klucze do MC4, nie? Tak, żeby już coś było na początek, bo no nie mam takich narzędzi, dopiero w to wchodzę, nie? Chociaż coś wam pokażę. Gdzieś tu coś jeszcze mam. Ja w fotowoltaice siedzę od dawna. To jest książka, którą dawno temu kupiłem.
W 2013 roku, nie trzecim, 13 roku taką książkę. Ale ja już tą książkę, no wtedy jak kupowałem, to już wiedziałem, że to już jest wszystko do tyłu, bo ja zaczynałem w ogóle fotowoltaikę jak asem, no w panelach to był panel 90-watowy, a już takim Mercedesem to 125 polikrystaliczne. I 1 wat panela kosztował w tym czasie chyba 12 nawet złotych, coś takiego było. Także to były lata 2010 albo nawet wcześniej. To jak kupiłem, to już byłem no już do przodu fest, ja już to znałem, to się wtedy jeszcze wlutowywało diody zabezpieczające i tak dalej, nie. Także ja tą tematyką się od zawsze interesowałem, ale zawsze to wychodziło do tyłu, no nie było z tego korzyści. Po prostu więcej było nakładów jak jakichś korzyści. W tej chwili na własny użytek, konsumpcję własną, tak, jak najbardziej to się opłaca. No wiadomo, że są to drogie rzeczy, tak jak załóżmy magazyny energii, czy jakieś tam no, falowniki hybrydowe, no to jest duży wydatek, no ale no cóż zrobić, no takie są ceny, nie? No na początek też sobie kupiłem trochę przewodów PV, właśnie takich, a to szóstki są. Od razu zawaliłem szóstki, nie bawiłem się tam w cieńsze przewody, nie? Chociaż ja w sumie przy budowie w ogóle tak planuję zrobić instalację taką już na fest, na byk. To jest tylko na próbę, nie? Ale tylko i wyłącznie na próbę, żeby to poszło o te zgłoszenia, ale to później powiem o tym, o co chodzi. No, tych kabli to ja będę potrzebował no, ponad 100 metrów, także nie. No nakupowałem tych jeszcze jakichś tam złączek, nie złączek, nie. MC4, nie. Także no przygotowywuję się. I teraz następna sprawa. No to już od strony, no bo panele mam dwa, wszystko to już jest, wszystko jak to się mówi, tylko podłączyć i będzie działało, latało, ale o co chodzi, no. Po pierwsze, no z papierologii, no niestety, ale uprawnienia muszą być. No muszą być i tu nawet nie ma co gadać. Ja mam takie uprawnienia i to od dawna mam. Do tego jeszcze co? No musi być no pieczątka. No niestety musi być do zgłoszenia. Jak to ktoś by chciał to zrobić bez tego, no to niestety się nie uda te zgłoszenie, bo jest wymagane no uprawnienie, jest wymagana pieczątka i trzeba mieć jakiegoś tam elektryka z sepowskimi no, uprawnieniami i tyle, nie? Teraz dalej. Odnośnie zgłoszenia. Na temat zgłoszenia, że to się tam robi procedurę do 800 czy tam no do 1 kW w panelach, że to się robi tak prosto, czy tego, to powiem Wam jedno.
Taki inwerter, mikroinwerter, przynajmniej w Tauronie, jak chcecie zgłosić, to nie ma czegoś takiego, że tam jest jakaś lista i tam się pisze, że ten mikroinwerter oni mają, że panele tam mają. Oni tam może mają, nie? Ale oni wymagają pełnej dokumentacji, certyfikatów do zgłoszenia. I teraz wam powiem, jaką ja mam wojnę z nimi. Najpierw poszło o co? Już wam mówię. Poszło o to, że ja chciałem zgłosić to online. Czyli normalnie wypełnić tam no, ankietę tą, którą oni tam dają i do zgłoszenia online. I jest taki mały myk, że jeżeli wasza miejscowość jest mała i nie posiada ulicy, tak jak moja miejscowość, to po prostu nie dokonacie takiego zgłoszenia, bo was kreator nie puści. Musi być ulica. I ja dzwoniłem do chyba ze 20-30 osób ze mną rozmawiało przez telefon z Taurona i oni rozkładają ręce, bo niestety albo ten program jest tak głupio napisany przez informatyków, że nie przewidują tego, że małe miejscowości nie mają ulic, albo to jest po prostu zrobione specjalnie, żeby te procedury utrudnić, zgłaszania i tak dalej. Po prostu nie zgłosicie tego. Musicie być osobiście w oddziale, umówić się telefonicznie, bądź inna sprawa. Ja już ją gryzę. Zobaczcie, ile papieru. I to chodzi o co? Że jeżeli nie macie ulicy, jakakolwiek pomyłka jest, czy no pomyłka, no coś nie tak zrobicie no, w tym opisie, oni wam z automatu to odrzucą. Ja nie mam możliwości online przejść tego, czyli muszę to robić papierologicznie, czyli najpierw wydrukować sobie, znaczy no ja tam w PDF-ie to wszystko wypełniam i tak dalej, dane podaję, wszystko i tak dalej, obiektu i tak, adres i te wszystkie podstawowe informacje przyłączaj. Ale o co chodzi, że to później muszę jeszcze raz sfotografować, bo trzeba to podpisać. No to musimy podpisać no, własnym imieniem, nazwiskiem. Mało tego, jak uprawnienia, no to trzeba pieczątkę postawić, czyli to musi być, to, wiecie, to dom wariatów. No musi <laughs> być cała papierologia i to jeszcze raz wysłać. No ja to wysyłam mailem, nie? Ale jeżeli ktoś mailem nie wysyła, no to musi to zapakować do takiej papierowej torby, jak to się mówi, <laughs> koperty, okleić znaczki, to wysłać i czekać, nie? Ja pierwsze zgłoszenie wysłałem, to mi po chyba 5 dniach odrzucili, przysłali mi informację do poprawki, nie? Na kolana i egzamin jeszcze raz. Drugi raz im wysłałem, to mi napisali do poprawki, bo poszło o literę, zaraz, zaraz, aha, bo oni tu wymagają, że jest na przykład kod pocztowy i jest Miejscowość, gmina i tak dalej. I tutaj gdzieś ja akurat się chyba lekko zaszachowałem i po prostu zgłupiałem. Chyba źle wpisałem miejscowość, nie? Chociaż to się wydaje proste, ale to można się pogubić w tych papierach. I następna sprawa. Później <laughs> odrzucili mi, bo znowu myślałem, że tam nie trzeba tego rysunku. Musimy wykonać taki durny rysunek, jak to wygląda, gdzie to jest oczywiste. I mało tego, ja nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłem, ale <laughs> wysłałem im ten rysunek. Bo ja tam zadzwoniłem do nich, do Taurona i mówię, słuchajcie, no widzicie, rozumiecie, już tyle napisałem tych papierów i tych skanów, narobiłem maili. I jak ja mam <laughs> ten rysunek zrobić, czy to ma być jakiś grafik, czy coś. No tam gościu mi tłumaczył, że nie, proszę tam napisać długopisem, czy czymś na kartce, jak to wygląda. No to tak, ja tam z rysunków technicznych, czy z rysunki to byłem noga, no to tak chyba zgrałem. No jest uziemienie, no jest uziemienie, tylko tam martwi mnie o to, ta wtyczka do gniazda. Czy ja ją dobrze narysowałem? No ale mam nadzieję, że dobrze, no. Tu, że jest Wi-Fi, Rifi, no <laughs> także wiecie, no. No komiczna sytuacja, no. Wydaje się, że to jest proste i tak dalej, że do zgłoszenia, ale nie, jednak nie, tam są te jakieś mają te procedury, może specjalnie to robią, no. Że trzeba się tłumaczyć, że nie jest się koniem, nie. I tyle, nie. No to mnie wszystko kosztowało, ten mikroinwerter i te panele, no tak, te panele, mikroinwerter 1600 zł tam chyba. Tak, 1600 zł gdzieś, bo panele kosztowały mnie 590, a to mnie kosztowało 1000 chyba 60 zł z przesyłką. No to tak 1600 zł liczmy. No nie liczę tych dodatków takich, których pierdołek kupowałem. Stelaż, który tam załóżmy na internecie sobie już tam do koszyka wrzuciłem pod te panele, no to tam mi wychodzi z przesyłką 180 zł. Nie, na razie nie kupuję stelażu, bo to może wyjść taka sytuacja, że ja to będę musiał rzucić na drzewo, nie? I będzie wisiało na drzewie, no. Bo znowu coś tam wymyślam, jakimś tam akapitu zabrakło, czy przecinka i się lekko zdenerwuję i powiem, a kij z wami, nie? No. No na razie się bawię, nie? Rozrywka jest i tyle. No tam się odezwały jakieś tam osoby, hejterzy, nie hejterzy, o tam tego, ty jesteś taki ciemny, że <laughs> jak... No może jestem ciemny, może tego, no. Nie orientuję się, po prostu się w tym nie orientuję odnośnie teraz no, tego montowania pod tym względem, że nie wiem, jak tą procedurę zgłoszeniową wykonać, no to pierwszy raz robię, no nie wiem jak nie. No z tymi uprawnieniami to jest inna sprawa, no ja mam uprawnienia, no się tam zarzucają mi, że o, to już całkiem chyba się nie znasz. No mam uprawnienia i nieraz robiłem instalacje różnego rodzaju i Te uprawnienia mam od wielu lat, nie? Teraz co tu jeszcze, no takiego z ciekawych rzeczy powiedzieć wam. Aha, dlaczego? Bo tam niektórzy mi no, usiłowali no, wmówić, co ja robię, dlaczego no off-grid, po co to i tak dalej. Słuchajcie, ja mam licznik inteligentny, no już jestem ten dwukierunkowy, jak to mówią. I po prostu jakiekolwiek podłączenie takiego urządzenia, czy w ogóle hybrydy, jakiekolwiek podłączenie hybrydy powoduje jakieś sygnały pików komunikacyjne na sieć. I to już jest traktowane przez dostawcę energii za no po prostu no, włażenie w ich pole. I jeżeli my włazimy w ich pole, no to oni mają pełną opcję do tego, żeby ci przyjść i wsadzić 1000 zł nawet mandatu i tyle, nie? Że ukarać cię, nie? No bo nie wolno tych rzeczy robić, oni nie życzą sobie i tyle, nie? Ja wiem, że tam może nie przyjdą, nie? Ale mają pewne prawo zrobić tak, nie? No ja nie chcę tego robić. A sprawa wygląda w ten sposób, że to jest tylko po to, żeby te piki z inwertera hybrydowego, którego ja planuję kupić, już wiem jaki mniej więcej kupić. Na pewno to będzie trzyfazowy, nie? Z magazynem energii. Już wiem jaki kupić. No nie podam jeszcze producenta, wam specjalnie nie podaję, bo to jest jeszcze dla mnie no, tajemnica. Będzie to w granicach 8 kW na 20 panelach opartej. I ja chcę po prostu nie sprzedawać energii, tylko się skomunikować z siecią i doić jak najwięcej no, ze słońca, a dobierać tylko to, co potrzeba już na maksa, że jak już nie ma wyjścia, nie? Bo magazyn energii na razie planuję no tam 5 kW walić, ale panele chcę na maksa już walić, bo akurat cena jest atrakcyjna paneli, tam ja te kupiłem ostatnio to po 290 zł i myślę, że już chyba taniej nie będzie, nie? Że to jeżeli już się tak stanie, to mogą być droższe, ale nie tańsze, nie? A to jest tylko po to, żeby to była ta przykrywka, że w sieci jeżeli coś tam wejdzie, no to no niech wchodzi, ale mam no podstawę do tego, że jest zgłoszenie jakieś tam, nie? No i tyle, nie? Także tak wygląda sprawa, nie? Jakby co, to piszcie, co jeszcze was tam interesuje, jakieś tam pytania, komentarze, może tam odpowiem na coś, nie? Bo tak samo mi podpowiadajcie, bo ja też no nie jestem alfą i omegą i wiele rzeczy jeszcze jest dla mnie, jak to się mówi, z praktyki, bo z teorii to ja tam wiem, ale z praktyki. Ja nie mam do czynienia z tymi urządzeniami na co dzień, bo teoretycznie to ja wiem, o co chodzi i tak dalej, nie? Napięcia MPPT czy tego, to ja to wszystko wiem, znam, tak samo natężenia i ilość, i pętle indukcyjne, i diody, i bypassy, to wszystko to ja to znam od dawna, nie?
No ale urządzeń nie znam, po prostu urządzeń nie znam, nie? Tak jak są te przekładniki, nie przekładniki są, no to wszystko dopiero no, fizycznie ja poznaję. Wiem, o co chodzi, ale jak to się mówi, dzwonią, tylko no, muszę się zorientować, w którym kościele, nie? Dobra, tak jest właśnie, się zaczyna od zera. Ja tak myślę, że teraz jest, no dzisiaj jest 24, no to tam no gdzieś tak koło 20 czerwca, no mam nadzieję, że oni mi szybko odpiszą, bo na te zgłoszenie, co ja ostatnio tam im zgłaszałem, no to dosyć szybko odpowiadali, chyba w tam 3 czy 4 dni. No i już miałem odpowiedź, że nie, gościu, nie zdałeś egzaminu, no oblałeś, no to dobra, <laughs> jeszcze raz, jeszcze raz. No to myślę, że może w przyszłym tygodniu, czy tego, no. Generalnie oni mają 30 dni. No, także jak słońce zajdzie, to oni wtedy powiedzą, może się podłączać. <laughs> No ale do miesiąca czasu się okaże. No ja to na razie rzucę, jak to się mówi, na trawę, nie? Niech sobie tam leży na trawie i niech to robi robotę, nie? No ale konstrukcję no, zamówię przez internet, już mam w koszyku, nie? No to zmontuję na takiej szopie i to położę na tej szopie, niech sobie leży, nie? I uciągniemy tyle, ile możemy. No. Dobra. Jakby co, to piszcie i trzymajcie się. Cześć.